Jeżeli chodzi... Natomiast my wykorzystujemy właściwości lecznicze kamieni. Te właściwości zostały odkryte na zasadzie wielo, wielowiekowych doświadczeń. I teraz my się zajmujemy przede wszystkim kamieniami szlachetnymi. Kiedyś mówiło się półszlachetne, szlachetne, oczywiście. Te najbardziej szlachetne kamienie to są brylanty, topazy, wszystkie inne cudowne, które składają się na najpiękniejszą biżuterię świata, na najpiękniejsze kształty i różnego typu przedmioty. Dlaczego szlachetne? Dlatego, że rzadkie, moi drodzy. Dlatego, że bardzo łatwo poddające się obróbce, a poza tym dlatego, że bardzo twarde. Ja tu kiedyś już Państwu mówiłam, że <clears throat> działanie kamieni w wielu wypadkach zależy od ich właściwości fizycznych, to znaczy między innymi twardości. Im kamień twardszy, tym więcej i szybciej wypromieniowuje z siebie energii. Najbliższe nam kamienie to jest cała rodzina kwarców, ale my tutaj mamy w tej chwili zgromadzone nie tylko kwarce. Stosujemy je do likwidowania chaosu w naszym organizmie. Czyli krótko mówiąc, jeśli jesteśmy chorzy, to nie ma żadnej harmonii. Jest w organizmie chaos, a te kamienie działają zarówno od strony energetycznej, tworzy się rezonans między naszymi potrzebami a tym, co kamień wypromieniowuje. Dlatego ja jestem tak zafascynowana kryształami. Popatrzcie, no, przywiozłam kilka naprawdę ładnych okazów kryształów. To są naturalne postaci, natomiast postaci obrobione, z którymi na początku pracujemy, to są bębnowe. I pracujemy, o tu jest taki większy bębnowy kryształ już dymny. Dlaczego pracujemy na początku z bębnowymi? Ponieważ energia kryształów naturalnych jest energią Dziką, <laughs> naturalną, silnie działającą, działającą punktowo i najpierw musimy się nauczyć jej stosowania. Słuchajcie, kamienie im bardziej przejrzyste, tym bardziej nadają się do leczenia wszystkich spraw związanych z naszymi emocjami, z naszą psychiką. Im bardziej matowe, tym bardziej nadają się do leczenia ciała fizycznego. Co nie znaczy, że te przepiękne kryształy nie używamy do leczenia naszych dolegliwości. Z tym, że nie można powiedzieć, że im czystszy kamień, tym on jest dla nas korzystniejszy. W jakimś sensie tak, bo oddaje bardzo czystą, bardzo piękną energię, ale jednocześnie im kamień ma więcej różnego typu inkluzji, wtrętów takich czy innych, tym ten kamień działa silniej, bo działa nie tylko za pomocą swojej struktury kryształu i wypromieniowanej energii na zasadzie tego rezonansu kamień i my, działa za pomocą przepięknych kolorów i stąd.